Wiem, dlatego ja się śmieję.
Spóźniłem się. Raz. Witam serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej pomiędzy, po meczu pomiędzy zespołami P E Gwardia Opole a M K S-em Zagłębie Lubin. Jak zwykle prosimy o pomeczowe opinie najpierw zawodników, a następnie trenerów obydwu zespołów. Zespół gości, pan Wojciech Gumiński. Panie Wojtku, bardzo proszę.
To znaczy początek był obiecujący w naszym wykonaniu. Zagraliśmy naprawdę dobre zawody i w ataku, i w obronie. Gdzieś się wdała w nasze szeregi dekoncentracja, zaczęliśmy tą, tą, tą przewagę, którą sobie uzyskaliśmy, tracić. Z czasem Opole remisowało z nami, także był to mecz bardzo zacięty. Szkoda przede wszystkim tej końcówki, no, że, że jednak nie udało się rzucić tej bramki. Mieliśmy piętnaście sekund na oddanie rzutu. No i to zadecydowało. Taka trochę niefrasobliwość w obronie, trochę nieskuteczność w ataku i tak się skończyło, że Opole wygrało jedną bramką. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Adam Malcher, P E Gwardia Opole.
Cieszymy się z wygranej, zrobiliśmy jakiś tam krok do przodu w utrzymania w połowie Superligi. Został nam jeszcze jeden, chyba jeszcze większy krok, wyjazd do Piotrkowa i powalczenie o dwóch, dwa punkty. Cóż, cieszymy się z tego, ale nie możemy tego tak za długo świętować, tam bawić się, bo w piątek przed nami jeszcze ważniejszy mecz niż do tej pory i ciężka praca ten cały tydzień potreningowo i grać dalej.
Piątek gracie? W piątek. W piątek też gracie. My też, bo mamy, wiesz, finał.
Nic więcej nam nie pozostaje, tylko utrzymać się w lidze.
No, u nas tamci nie mają hali, bo są zapasy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, czy są pytania ze strony dziennikarzy do zawodników obydwu zespołów?
Ja mam pytanie do Adama Malchera, Wiktor Gumiński, Sportowe Fakty kropka p l. Drugi raz w tych playoutach gracie z Zagłębiem i drugi raz właściwie jesteś bohaterem tego meczu, no nie ma co się czarować.
Bo nas zna.
<laughs> No właśnie i o tym będzie moje pytanie. Na zasadzie wiadomo, że jak się jest z chłopakami w klubie parę lat, to się ich poznaje stopniowo, ale no zawodnik chce oszukać cały czas bramkarza, bramkarz chce oszukać zawodników. Czy w związku z tym, że dwa razy stało się tak, jak się stało, bramkarz jest w uprzywilejowanej sytuacji w tym wypadku, czy nie sądzisz w ten sposób?
Znaczy, no, znam Zagłębie też, Zagłębie znam ja też i myślę, że jest to gra między nami tak w kotka i myszkę można powiedzieć, no. Bawimy się, no. Na razie to wychodzi.
No, no właśnie.
Ładna zabawa do samego końca.
Dzięki.
Ja pomogę może Adamowi.
To już tylko słowo trener.
Myślę, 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 że Odpowiem w ten sposób, gdyby można powiedzieć, Adam zawsze należał przynajmniej jak był u nas i pewnie i tak samo tutaj do wyróżniających się bramkarzy, nie, nie, nietuzinkowych, którzy znają swoje rzemiosło i, i są doświadczonymi już graczami, mimo że powiedzmy jeszcze nie jest aż tak strasznie wiekowy Adam. To jest raz, dwa, były bramkarz reprezentacyjny, wielu piłek nie może puszczać. A e, uczulałem swoich graczy, że Adam właśnie należy do takich graczy, że pewnych kanonów pilnuje i pewnych miejsc w bramce. E, te miejsca są jego domeną i tak się też stało, więc tak było w Lubinie, bo dwa ostatnie rzuty obronił w krótkim rogu. Jeżeli ktoś był na meczu, to pamięta. E, tak samo dzisiaj ostatnią, ostatnią piłkę nie miał prawa puścić i, i taka jest po prostu prawda. A co do meczu, jeżeli już jestem przy głosie, pan pozwoli, to, to powiem tak. Dziękuję chłopakom za wspaniałą grę, naprawdę ambitną i, i przyznam się, że zdawałem sobie sprawę, że ciężar gatunkowy bardzo wielki jest dla Gwardii, a nie dla Lubina. My przyjechaliśmy zagrać dobre zawody sportowe i tak też się stało. Nie zgodzę się w jednym stwierdzeniu, nie zagraliśmy źle w obronie, dwadzieścia pięć bramek tracąc na wyjeździe, to myślę, że to jest dobry rezultat, albo powiem, że bardzo dobry. Może trochę gorzej było z tą skutecznością, o której Wojtek mówił, ale to znowuż, tak jak powiedziałem, jest na plus i na wspaniałe rzemiosło Adama Malchera. E, chcę powiedzieć tylko jedno, troszkę chyba do tego wszystkiego, bo to był mecz walki. Myślę, że, że gdzieś tam rzadko o tym ostatnio mówiłem, ale to panowie sędziowie to trochę się chyba nie za bardzo dostosowali. Dziwię się, że do tak gatunkowego, ciężkiego spotkania nie, nie desygnuje się naprawdę dobrych arbitrów. Wtedy nie ma żadnych pod, podtekstów, e, którzy się e, zajmują swoją, swoją pracą na boisku i wtedy każdy z nas wie, ja czy, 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 czy Tadeusz, że e, nasza praca została wykonana, zawodnicy zrobili swoje. No cóż, w sporcie tak jest, że ktoś musi wygrać, przegrać, bądź zremisować. Innej możliwości nie ma, jak mówił pan Górski. Dziękuję.
Trener Jerzy Szczepanik zatem rozpoczął konferencję trenerów. To teraz trener naszego zespołu, pan Tadeusz Jedwabny.
Podziękowanie dla całego zespołu za wytrzymanie tego ciśnienia, o którym tu kolega wspominał. I, i, i Adam, i Wojtek też wspominają o tym, że, że jedni rozpoczęli dobrze, drudzy rozpoczęli źle. No myśmy skutecznością na początku bardzo mocno razili. No i ta ilość, ilość błędów yy, chwytu i podania, z czego Zagłębie nas bardzo mocno skarciło, było, było to widoczne. Tak jak Adam jest bardzo doświadczony, tak kilku zawodników w naszym zespole jest zdecydowanie mniej doświadczonych i tego doświadczenia w tych decydujących momentach może nie powiem, że zabrakło, bo wygraliśmy, ale był to jakiś tam języczek, który Przeszkadzał nam w dokończeniu tych akcji, które zostały wypracowane. Dla nas, a szczególnie dla mnie, ja wolę brzydko wygrać niż ładnie przegrać. Także mam tyle do powiedzenia, a, a w dalszą analizę będziemy się bawić już przed treningiem.
Dziękuję bardzo. Czy są ze strony Państwa pytania teraz do szkoleniowców obydwu zespołów?
Ja mam pytanie do, do trenera Jednoroga, jeżeli można, Maciej Sałat, witam. Panie trenerze, sezon długi, wyczerpujący, ale tak naprawdę o tym sezonie trzeba zapomnieć i skupić się na jednym meczu, który będzie decydujący o tym, czy Gwardia, czy, czy, czy Piotrków w barażach.
Dlatego sport jest piękny.
Były pewno potknięcia, były pewno sukcesy w tym wykonaniu. Dzisiaj się już to wszystko nie liczy. Jeden mecz, jak się do niego przygotować, żeby wygrać wreszcie z Piotrkowem, bo trzy razy był dotychczas lepszy niestety.
Znaczy, no, ten jeden raz też się przyczyniłem do tego, że, że Piotrków był lepszy, yy, ale w tej chwili będziemy starać się to wszystko odwrócić i przede wszystkim poprawić skuteczność. I to jest nasz cel na, ten, na, ten, na to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Czy są kolejne pytania ze strony dziennikarzy? Jeśli nie, to dziękuję Państwu bardzo
Dzięki
Dziękuję.
serdecznie. Dziękuję
bardzo. Jeszcze
Do
trenerom.
raz.
połamania to już.
Dzięki.
Dziękuję.